To już jest ostatni filmik e, instruktażowy, w jaki sposób i kiedy zacząć uczyć e, swoje dziecko języka obcego. Ja teraz e, już sumując, e, zapraszam Ciebie e, wraz ze swoim maluchem na zajęcia Baby Klubu, które są organizowane już od roku. E, mamy e, metodę e, sensoryczną, która e, wspomaga naukę dzieci i e, bardzo, bardzo sobie e, mamy cenią, e, chociażby przez to, że mm, mogą się spotkać z innymi mamami, mogą się spotkać przy cieście. Są też przerwy przewidziane, gdzie my się opiekujemy waszymi dziećmi i te dzieci będące pod opieką są bezpieczne, a Ty masz piętnaście minut czy pół godziny dla siebie, dla innych mam na poruszanie tematu. Nasi lektorzy też są bardziej opiekunami i można też z nimi porozmawiać na temat pielęgnacji czy na temat, na temat rozwoju dziecka do trzeciego roku życia. Takie zajęcia są przewidziane dla dzieci do trzeciego roku życia, dlatego że wtedy to jest taki czas, gdzie dzieci chcą się bawić z mamą, chcą spędzać jak najwięcej czasu ze swoimi rodzicami, ze swoimi opiekunami i ten czas właśnie chcemy wykorzystać i pokazać Wam, że rzeczywiście da radę uczyć się z dzieckiem języka obcego i samemu, nie dość, że samemu spędzać czas z dzieckiem, to jest numer jeden, a numer dwa to, że można samemu się nauczyć języka obcego, obcując właśnie ze swoim maluchem. A teraz zapraszam Cię na dwadzieścia następnych filmów, które będą o tym, w jaki sposób rozwija się dziecko od trzeciego do piątego roku życia i w jaki sposób uczy się e, języka obcego, jaki, w jaki sposób można mu pokazać tą naukę i zachęcić do e, języków obcych.